Siema, jak też wiecie, bądź też nie wiecie, to kupiłem ostatnio Schaftera na 4Life i no pasowałoby coś z nim zrobić, coś takiego fajnego, czyli na przykład, nie wiem, stuningować go, <laughs> ale żeby to nie był zwykły, kolejny nudny film o tuningu, to wymyśliłem całkiem fajny sposób, chyba wydaje mi się, że nikt go jeszcze nie robił na 4Life, albo ogólnie wiem, nie wiem, nie oglądam za dużo filmów, to wymyśliłem fajny sposób, tak, wiem, że się powtarzam, ale jest naprawdę dziwny i posrany jak na mnie, bo wymyśliłem coś w końcu. Ale nie przedłużając jeszcze, chcę was zaprosić do zostawienia subskrypcji na kanale, zostawienia oceny pod filmem oraz wbijania na Discorda, link w opisie, wszystko ten, także no, tu wam dalej opowiem co jak. Tak jak mówiłem, sposób jest dosyć ciekawy, jako iż będziemy wchodzić na Otomoto, wyszukamy Mercedesy W124, tak wiem, że to jest W201, ale po prostu ich jest więcej, <laughs> co wam sobie tam zaraz pokażę w dalszej części filmu. I po prostu weźmiemy sobie kolor, felgi, no i ogólnie jakby wizualkę z tego samochodu i sobie po prostu zrobię taki samochód w MTA na 4Life. A żeby nie było to tylko film nudny, że tylko zmieniam kolor, to dodamy jeszcze jakieś dodatki z modów, bo tam mam chyba licznik i jakieś coś tam jeszcze rzeczy. No ale to zobaczymy jeszcze resztę w dalszej części filmu, także zapraszam do oglądania. Halo, witam. Dobrze, tak więc jesteśmy na Otomoto. Wpisujemy Mercedes. Weźmiemy W124. No i 180, a jeszcze pokażę wam dlatego. W201, W201 jest 55 do 181, więc wolę sobie wziąć W124, a to niedużo się dosłownie różni. No to <laughs> takiego to już mam. Ale myślałem właśnie nad takim srebrnym. Kurde, ten scroll mnie wmęczy w tej myszce. Srebrny. Nie wiem, ten scroll to masakra po prostu. <laughs> Muszę kupić nową myszkę już. No dobra, no to mamy takiego pięknego tutaj. Z V8, tylko że trochę mało z... O, tutaj dopiero się pojawi. Uuu, ale komecik. <laughs> Tu jest taki ten, taki czarny. Cały. Aż normalne jakieś zdjęcie. O, tu jest czarny z takim jaśniejszym lekko paseczkiem na dole. Drugi jest taki, no dopiero na 37 zdjęciu chłop dał. To są dosłownie trzy zdjęcia z zewnątrz samochodu, więc dobry chłop jest. Taki beżowy jakby, nie wiem, beżowy, brązowy, coś takiego, jasny taki mniej więcej. Na tych standardowych felgach. Tutaj jeszcze jest taki, jak mamy felgi w elegancie i tu jest taki czarny też z jaśniejszym paseczkiem na dole. O, tutaj teraz widać. A tutaj <laughs> jakby prezes jeździł, to tak by wyglądał. <laughs> No to chyba bym zrobił takiego. Tego tutaj, o, pięknego. Za 40 koła dieselek, taki to w ogóle jest diesel 3.0. No to <laughs> jeden z mocniejszych. Dobra, no to wybieraliśmy oficjalnie tego z podium. Tutaj Mercedesów moich, bo są trzy pozycje. Tego wybieram oficjalnie i widzimy się na 4Life za chwilę. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Lisek Gwiazdka, na YouTube TheLisek. Jedziemy właśnie z Dylimore, bo będziemy nagrywać film dalej z Schaftera oczywiście, ten co tutaj przed chwilą słyszeliście dokładnie tak. Tylko najpierw muszę dojechać po niego na przechowywalnię. Nie pamiętam totalnie, co mówiłem w tamtym filmie, to było 3 miesiące temu. Także jak coś nie pasuje, to sorry. Ale no, trzeba wziąć Schaftera, trzeba jego naprawić i trzeba jechać kolor zrobić i ewentualnie później jakieś rzeczy u tunera założyć. Może porzucimy koleżkę. Dobra, tam się naprawimy. Zawsze będziemy teraz korzystać. Kurde, drifter! Pal wrotę, i tak byłem zepsuty. No, drifterzy, dokładnie, dokładnie. Pisaliśmy donate za podwózkę. A z tym nie wypaść. <laughs> No to jednak ten. O. No to donate. Zarobiony jestem, tak? Prawie jak kursik na aplikacji. <laughs> Dobra, cyk, naprawka. Tu chyba jeszcze jest od razu lakiernia. Tak, jest lakiernia. To od razu podjedziemy na lakiernię. I od razu zrobimy sobie samochodzik. A resztę zrobimy później. O, tutaj mamy pozdrowienia. <laughs> Nie. To tu za zebranie jakieś. Dobra, jedziemy tutaj na lakiernię i jak to tam było? Trzeba zrobić magiczną rzecz. A lampy są wyłączone? Są wyłączone, dobra. Zmień pierwszy kolor pojazdu. Jaki to tam był kolor? To bardzo dobre pytanie, muszę sprawdzić. 56. 56. Zmień kolor. Fajnie wygląda. Dobra, zmieniamy drugi kolor. Dobra, są elementy, bo widzę, że są. Nie kłamie 4Life. 82. 66. 56. Te fele pięknie wyglądają. Tam też są takie tam też są takie szare. Nie będę już ich kolorował. Nie ma sensu. Dobra, czyli tak, dobra, ogłosimy filmik. I jedziemy sobie na... Na razie może sprawdzimy, czy są jacyś tunerzy i co tu byśmy mogli wsadzić. Tak, bony. Mam kluczyk, ABS, dowolny up, montaż felg, licznik, rejestracja i felg. Malowanie koloru. Znaczy tam była... Tak? Ta, tam był na montaż, a tu jest zmiana koloru. Tak. Myślę, że tutaj zamontować APA dwójkę by się przydało, no bo No tym trochę jakbym na aplikacji jeździł, no to trochę będzie przydatne to, no bo on strasznie rzuca go. Więc napęd na 4 by się tu bardzo przydał. Wysokości zawieszenia na razie chyba nie ma, a po zamontowaniu 4x4 zobaczymy, czy będzie trzeba zamontować APA 4. Znaczy no, po zamontowaniu APA 2, czy będzie trzeba zamontować APA 4. Gubiłem się, dobra. Tunerzy. No to chyba jednak sobie nie zamontujemy. Jest niedziela 16:23, nie ma żadnego tunera. Nawet nie ma online żadnego. Dzień dobry. <clears throat> To będzie... Nie za głośno? Nie, dobra, nie jest za głośno. Kurde, chłop ma lagi. Kurde, pies zaczął czekać. Część kolejna z tego szafterka fajnego mojego. Aktualnie jeszcze Elegy, bo robię zadania dzienne spadochrony. Ale stwierdziłem, że czas w końcu może skończyć ten film. Bo zacząłem go nagrywać w marcu. Ostatnią część nagrywałem 16 lipca, przed chwilą sprawdzałem chyba. Tam 17, no coś koło w połowie lipca jakoś. Mniej więcej w tym samym dniu co nagrywałem te losowania śmieszne. I <clears throat> no. <laughs> No jest dzisiaj 30 sierpnia i będę dopiero kończył to nagrywać. Aktualnie bym zmienił cały ten film, już koncepcję całą tego filmu, ale za długo mi leży na dysku, za długo mi leży i za dużo zajmuje miejsca, dlatego już go zostawię jak jest. Już go nie będę zmieniał, bo już będę go trzeci raz zmieniał, a nie chce mi się. Znaczy, zmieniałbym go trzeci raz, a nie chce mi się go zmieniać już, więc zostanie jak jest. O, ale się tu zderzyli chłopaki. Obróci się? Obrócił się kolega. Ten w ogóle leci off-road. O kurde. Co ja w ogóle chcę do niego założyć? To jest bardzo dobre pytanie. Mam do wyboru... Kurde, dobrze, że ten nie walnąłem. Bony. ABS, dowolny up. <clears throat> Dobra. To zamontujemy tutaj Apika dwójkę chyba. Co tu się dzieje? A, pościg za chłop. O kurde, ty. Już nic tu mi nie wyjedzie, nic mi stąd nie wyjedzie. Dobra, to jedziemy tutaj, cyk. Jedziemy autostradą, bo bramki są jeszcze za darmo. Więc bardzo dobrze. Bardzo mi się to podoba. Nie uderz we mnie, dziękuję bardzo. <coughs> Nie chciałbym go dzisiaj naprawiać, bo nie chce mi się. Ja pierdzielę, żeby nagrywać film pół roku. Tego to jeszcze nie było. Ja chyba tak samo mówiłem miesiąc temu, jak nagrywałem poprzednią <laughs> część.
Nie ma tu żadnej policji, nie ma. Bardzo dobrze, mam nadzieję, że mi się wszystko nagrywa dźwięk. Nie, no kurde, zapomniałem, że to jest 80. No i 50 zł poszło się walić. Ulala. Montujemy go. Teraz wiem, gdzie się to montuje. Znaczy, wybiera ten bon śmieszny. Łapie mi czy nie łapie mi? Łapie. Bon dostępny. Dziena. No. No, wrzucił Przemokok z tym autobusikiem. I sprawdźmy, jak to teraz jeździ. <clears throat> Gaś ten, no w sumie musiałem aż tyle rzeczy robić, dobra. Ustaw ten na 4 koła. No, teraz to się dużo lepiej zbiera. Dużo lepiej się skręca na pewno. Bo aż tak nie buja tym na boki, nie leci bokiem. To jeśli następny film się pojawi za jakieś pół roku, to będziemy montować raczej LPG i ABS-ika. Na ABS-ika mam bonik, więc nie będzie aż tak boleć. Na LPG niestety muszę przeboleć 50 tysięcy i będzie. O, Witek. Co chce Witek? Reelo. Jedziemy na bazę. W końcu trzeba postawić jakiś samochód mój. Szafterek reprezentował ostatni film. Więc jak ktoś będzie chciał obejrzeć, to nie zapraszam na bazę. Bo kiedyś miałem pielgrzymki, a nawet nie było żadnego. Ech. Nie chcę żadnej organizacji. Aż tak szybko. Ale no. Stawiamy tutaj ładnie. Szafterkę. Dobra, nikt nie będzie widział zderzaka z tyłu. Stanę do ściany ładnie. O. Tutaj tak. Gitarka pięknie. Mogę wysiąść? Dziękuję. Także no. Sza. <clears throat> Dobra, to by było na tyle. Koniec najdłuższego filmiku na moim kanale. I czemu to jest tak ciemno? W sumie może dlatego, że jest noc. Ale dzięki za oglądanie i widzimy się za tydzień lub dwa, zależy jak wrzucę film, bo to jest różnie już. Zostawcie łapkę pod filmem, zostawcie znaczy ocenę pod filmem, zostawcie suba, wbijajcie na Discorda i ja lecę. Siema!